Nie, już zostawię. Wszystkie biegną.
Dzień dobry, witam wszystkich Państwa na trzydziestej nadzwyczajnej sesji Rady Gminy. Na podstawie listy obecności, która u Państwa jest, stwierdzam, że mamy kworum. Pozwolę sobie przeczytać porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie obrad i stwierdzenie kworum. Punkt drugi. Przedstawienie porządku obrad. Punkt trzeci. Podjęcie uchwał w sprawach. Podpunkt pierwszy. Zmiany budżetu gminy na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Podpunkt drugi. Zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Budziszewice. Podpunkt trzeci. Wyrażenie woli kontynuowania członkostwa gminy Budziszewice w Stowarzyszeniu Lokalna Grupa Działania Buduj Razem. Punkt czwarty. Sprawozdanie z realizacji rocznego programu współpracy gminy Budziszewice z organizacjami pozarządowymi oraz podmiotami wymienionymi w artykule trzecim ustęp trzeci ustawy z dnia dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące trzeciego roku o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Punkt piąty. Zapytania i wolne wnioski. Punkt szósty. Sprawy różne. Punkt siódmy. Zakończenie obrad. Przechodzimy do punktu trzeciego, czyli podejmiemy uchwałę w sprawie i punkt podpunkt pierwszy. Zmiany budżetu gminy na dwa tysiące dwudziesty drugi rok.
Znaczy, jeśli chodzi o zmiany budżetu, to dochody będziemy zwiększać o czterdzieści pięć tysięcy sto osiemdziesiąt jeden złotych. I są to dochody tak, y, otrzymaliśmy, ponieważ, y, gminny ośrodek pisał, y, projekt na temat, y, o, o ubieganie się o środ-, o środki, y, Korpus, y, Wspierania Seniorów. I tu na to zadanie gmina otrzymała trzydzieści sześć tysięcy sześćset pięćdziesiąt złotych. Również otrzymaliśmy z Funduszu Pomocy na zapewnienie posiłków dla dzieci z Ukrainy. Y, Również, y, wprowadzamy, y, z, z tytułu ru-, ro-, podatku V A T, który zos-, y, został z roku dwa tysiące dwunastego, zwró-, y, przepraszam, dwa tysiące dwudziestego pierwszego, a zwrócony w dwa tysiące dwudziestym drugim, czyli wpływa nam na dochody, jest to kwota tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, jak również, y, zwrócona dotacja niewykorzystana z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego z Tomaszowa, y, na, z tytułu rehabilitacji. Kwota sześć tysięcy siedemset trzydzieści dwa złote. Czyli łącznie dochody zostają zwiększone o czterdzieści pięć tysięcy sto osiemdziesiąt jeden złotych. Jeśli chodzi o zmiany w planie wydatków, to wydatki zwiększamy o dwieście siedemdziesiąt jeden tysięcy sto dziewięćdziesiąt sześć złotych. I zmiany w poszczególnych działach, rozdziałach przedstawiają się następująco. W dziale zero dziesięć, rozdział zero dziesięć czterdzieści trzy, czyli infrastruktura wodociągowa wsi. Tutaj wprowadzamy również tam do załącznika numer cztery z zakresu realizowanych inwestycji nowe zadanie o nazwie, y, Chwileczkę, moment. Załącznik numer cztery.
Budowa inwestycji.
To jest przebudowa stacji uzdatniania wody w Mierznie oraz połączenie magistrali wodociągowej. Tutaj są pieniądze na opracowanie P F U, tak? Dobrze powiedziałam?
Tak, tak.
<laughs> Kwota siedemnaście tysięcy trzysta złotych celem złożenia wniosku z środków unijnych. W dziale sześćset, dział sześćset szesnaście, czyli drogi publiczne gminne. Tutaj na wydatkach bieżących zwiększamy kwotę trzy tysiące pięćset trzydzieści jeden złotych, natomiast wydatki majątkowe, czyli wydatki inwestycyjne, zwiększamy o dwieście osiem tysięcy siedemset piętnaście złotych i to jest to kwota, która jest przeznaczona właśnie na remont ulicy Leśnej, z uwagi na to, że w wyniku przetargu kwota, którą mieliśmy zabezpieczoną w budżecie, jest niewystarczająca, żeby można było podpisać umowę z wykonawcą. Czyli oto dwieście osiem tysięcy siedemset piętnaście złotych są środki zwiększone. W dziale siedemset, czyli gospodarka mieszkaniowa, tutaj jest tylko przesunięcie między rozdziałami. Zmniejszamy pięć tysięcy w rozdziale gospodarka gruntami i nieruchomościami, natomiast o, to, o pięć tysięcy zwiększamy z kolei rozdział gospodarka mieszkaniowym zasobem gminy. Zmniejszamy rezerwę celową o dwadzieścia pięć tysięcy, która była w budżecie zaplanowana na kulturę fizyczną, ponieważ został wyłoniony wykonawca zadania, czyli klub sportowy, i te pieniądze zostały przesunięte na dział dziewięćset dwadzieścia sześć, rozdział dziewięćset dwadzieścia sześć zero pięć, zadania w zakresie kultury fizycznej to dwadzieścia pięć tysięcy, to zostało zaplanowane.
No, jakiś klub działa dalej?
Pewnie, bardzo prężnie.
Tak? Tylko dwa balkonami będziemy
W dziale osiem...
Dzieci działają, uczą się.
Zmieniliśmy profil działalności. W tej chwili
A, teraz balkonerami będziemy jechać.
nie, w tej chwili drużyna seniorów nie będzie grała w rozgrywkach, tylko będzie szkolenie młodzieży.
No.
Jest w tej chwili około sześćdziesięciu dzieci na tych treningach, także no, bym powiedział, że
O, to pięknie.
Nie, jestem ranny,
powiem tak, że nawet chyba ten cel, który zamierzamy osiągnąć, będzie lepszy niż ten, który był do tej pory, bo skoro mieliśmy drużynę, która no, sportowo wyniki miała takie sobie średnie, bym powiedział, a druga rzecz, tych naszych tutaj, że tak powiem, piłkarzy z terenu naszej gminy było zaledwie kilku i, i dotowanie w takiej wysokości, no, miało jakby takie wątpliwe czasami nawet yy, charakter, nawet sądziliśmy, że może się to zmieni na korzyść.
Nie byłem tam latem, kiedyś.
No w tej chwili, gdy wydajemy te pieniądze i trenuje, zakładając nawet, że z tej sześćdziesiątki dzieci zostanie połowa, to wydaje mi się, że to ma jakiś taki sens większy. Na marginesie chciałbym powiedzieć, że drużyna tych naszych chyba dziewczyn w wieku, nie wiem, tam chyba do trzynastu lat zajęła pierwsze miejsce w zawodach międzygminnych i jedzie na zawody wojewódzkie w piłce nożnej.
Tak.
Dalej, w dziale osiemset,
A twoja wnusia chyba jest.
Tak.
Że będą bardziej
No ale te małe, ja to widziałam na boisku w piątek, jak tam mieli ten, te zawody, tam jakiś zespół. Jakaś szkoła przyjechała, Wągrów czy coś. No tak te małe takie <laughs> ledwo to widać, ale tak biegało.
Jeszcze im się chce.
Jeszcze się chce. Mają Ale przewracają się, podnoszą, ale dobrze.
W dziale osiemset jeden, w rozdziale osiemset jeden zero jeden, czyli szkoły podstawowe, tutaj zwiększamy na wydatki bieżące pięć tysięcy złotych. W dziale osiemset pięćdziesiąt dwa, rozdział osiemset pięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt pięć, tutaj zwiększamy wydatki bieżące o trzydzieści sześć tysięcy sześćset pięćdziesiąt złotych, a są to środki na, e, korpus, wspier-, e, korpus Wspieraj Seniora, Korpus Wsparcia Seniora, o tak się to nazywa, i sześćset pięćdziesiąt złotych, to co mówiłam, na, e, posiłki dla dzieci z Ukrainy. I w dziale dziewięćset dwadzieścia sześć jest to przesunięcie z rezerwy celowej na konkretny dział i rozdział środków na kulturę fizyczną, czyli to dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Czyli jeśli chodzi o te zmiany w wydatkach, to tak jak przedstawiałam. Y, oczywiście musimy, aby zrównoważyć dochody, wydatki, ponieważ wydatki zostały więcej zwiększone niż dochody. Y, wprowadzamy nadwyżkę z roku ubiegłego. Zwiększamy tą nadwyżkę o dwieście dwadzieścia sześć tysięcy, znaczy wprowadzamy do budżetu dwieście dwadzieścia sześć tysięcy piętnaście złotych. Czyli zwiększamy przychody budżetu z tytułu nadwyżki o dwieście dwadzieścia sześć tysięcy piętnaście złotych. W załączniku numer cztery, no to to, co już wcześniej mówiłam, macie Państwo już nowe, y, znaczy po tych dokonanych zmianach, które już wcześniej omawiałam, kwoty na poszczególne zadania inwestycyjne, czyli doszło tutaj to zadanie przebudowa stacji uzdatniania wody w Mierznie, jak również zostały zwiększone środki na remont drogi gminnej na ulicy Leśnej. Jeżeli są jakieś pytania.
To te dwieście osiem tysięcy na ulicy Leśnej to wzrosła ta cena, tak?
Tak.
To dużo, dużo, nie?
Przetargu.
Dużo.
Znaczy, powiem tak, no
To była najniższa jeszcze w miarę.
tak, to była najwyższe ceny, to były na poziomie dwóch milionów złotych.
Ja rozumiem.
A ta jest za ile?
Ja tu tak wstępnie telefonicznie, że tak powiem, skonsultowałem z kilkoma osobami z Rady Gminy, z przewodniczącym Rady, czy to ewentualnie wprowadzamy, czy yy, też nie.
Czyli całość zadania z określonym nadzoru, no to będzie kwota taka dziewięćset osiemdziesiąt jeden, mamy tak dziewięćset,
No uznaliśmy, że raczej chyba taniej nie będzie, w związku z czym,
No raczej nie,
około
w związku z czym
raczej.
dziewięćset dwadzieścia, jedenaście, osiemnaście.
otrzymaliśmy na to Otrzymaliśmy na to zadanie sześćset osiemnaście tysięcy dotacji, czyli nawet po wprowadzeniu tych dodatkowych dwustu ośmiu tysięcy, to i tak mamy zadanie finansowane na poziomie sześćdziesięciu trzech procent środków zewnętrznych, czyli w miarę przyzwoity poziom.
Nie.
Jeżeli nie będzie taniej, no to chyba warto to robić, niż stracić sześćset osiemnaście tysięcy dotacji.
Taniej to nie będzie, nie.
I dlatego między innymi ta sesja, bo planujemy jeszcze jedną sesję w miesiącu maju. Tą robimy w takim trybie nadzwyczajnym, dlatego że termin związania z ofertą tą yy, na ulicę Leśną mamy do końca tego tygodnia, czyli Żeby umowę można było podpisać, to musimy dokonać tego przesunięcia. I druga rzecz, do końca, do trzydziestego maja mamy termin złożenia wniosków na tę stację uzdatniania wody, czy ewentualnie tą gospodarkę wodno-ściekową. I żeby można pod-, podpisać umowę na ten program funkcjonalno-użytkowy i to realizować, no to też potrzeba trochę tego czasu. I trzecia rzecz, no dla lokalnej grupy działania Buduj Razem też im zależało na tym, żeby jak najwcześniej tą uchwałę o woli wyrażenia współpracy z nimi podjąć i z tego względu no, w takim trybie bardzo szybkim i takim no, nadzwyczajnym ta sesja. Ale myślę, że taniej nie będzie.
Nie, taniej to nie będzie nic.
Wydroży się.
To
Czasy takie, no.
Jest jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to przeczytam treść uchwały. Uchwała nr trzydzieści łamane na dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Gminy Budziszewice z dnia dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie zmiany budżetu gminy na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt czwarty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym Rada Gminy uchwala co następuje. Paragraf pierwszy, punkt pierwszy. Zwiększa się plan dochodów budżetu o kwotę czterdziestu pięciu tysięcy stu osiemdziesięciu jeden złotych zgodnie z tabelą numer jeden do niniejszej uchwały. Punkt drugi. Plan dochodów po zmianach wynosi piętnaście milionów dwieście trzydzieści dziewięć tysięcy sześćset pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Z tego podpunkt pierwszy dochody bieżące dziesięć milionów dwieście sześćdziesiąt pięć tysięcy dwieście trzydzieści złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Podpunkt drugi dochody majątkowe cztery miliony dziewięćset siedemdziesiąt cztery tysiące trzysta siedemdziesiąt pięć złotych. Paragraf drugi podpunkt pierwszy. Zwiększa się plan wydatków budżetu gminy o kwotę dwieście siedemdziesiąt jeden tysięcy sto dziewięćdziesiąt sześć złotych zgodnie z tabelą numer dwa do niniejszej uchwały. Punkt drugi. Plan wydatków po zmianach wynosi dwadzieścia milionów dwieście piętnaście tysięcy czterysta trzydzieści sześć złotych i pięćdziesiąt sześć groszy. Z tego podpunkt pierwszy. Wydatki bieżące dziewięć milionów sześćset dwadzieścia jeden tysięcy pięćset dwadzieścia złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Podpunkt drugi. Wydatki majątkowe dziesięć milionów pięćset dziewięćdziesiąt trzy tysiące dziewięćset piętnaście złotych pięćdziesiąt siedem groszy. Paragraf trzeci, podpunkt pierwszy. Zwiększa się plan y, przychodów budżetu o kwotę dwieście dwadzieścia sześć tysięcy piętnaście złotych zgodnie z tabelą numer trzy do niniejszej uchwały. Punkt drugi. Plan przychodów po zmianach wynosi pięć milionów czterysta trzy tysiące trzysta czterdzieści siedem złotych i pięćdziesiąt siedem groszy. Paragraf czwarty, podpunkt pierwszy. Zwiększa się limit wydatków na realizację zadań inwestycyjnych o kwotę dwieście dwadzieścia sześć tysięcy piętnaście złotych. Punkt drugi. Limit wydatków na realizację zadań inwestycyjnych po dokonanych zmianach zawiera tabela numer cztery do niniejszej uchwały. Paragraf piąty. Planowany deficyt budżetu gminy Budziszewice wynosi cztery miliony dziewięćset siedemdziesiąt pięć tysięcy osiemset trzydzieści złotych pięćdziesiąt siedem groszy i zostanie pokryty. Podpunkt pierwszy. Pożyczkami w wysokości milion sześćset osiemdziesiąt jeden tysięcy siedemset piętnaście złotych. Podpunkt drugi. Nadwyżką z ładu biegu w wysokości sześćset dwadzieścia siedem tysięcy osiemset siedemdziesiąt złotych. Podpunkt trzeci. Przychodami z niewykorzystanych środków pieniężnych na rachunku budżetu wynikających z, licz-, z rozliczenia dochodów i wydatków nimi finansowanych związanych ze szczególnymi zasadami wykonywania budżetu określonymi w odrębnych ustawach w wysokości dwóch milionów sześciuset sześćdziesięciu sześciu tysięcy dwustu czterdziestu pięciu złotych pięćdziesięciu siedmiu groszy. Paragraf szósty podpunkt pierwszy. Zmniejsza się plan rezerwy celowej o kwotę dwudziestu pięciu tysięcy złotych. Punkt drugi. Plan rezerwy ogólnej rezerw celowych po zmianach wynosi siedemdziesiąt trzy tysiące złotych. Z tego podpunkt pierwszy. Rezerwa ogólna sześćdziesiąt tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt osiem złotych. Podpunkt drugi. Rezerwa celowa dwanaście tysięcy pięćset dwa złote zgodnie z tabelą numer pięć do niniejszej uchwały. Paragraf siódmy. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf ósmy. Uchwała wchodzi w życie z dnia jej podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Łódzkiego. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem treści uchwały? Proszę o podniesienie ręki i do ręki. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do podpunktu drugiego, czyli zmiana wieloletniej prognozy finansowej gminy Budziszewice.
No, zmiana jest podyktowana zmianami, które były dokonane wcześniej zarządzeniami wójta, jak i również obecną uchwałą, którą Państwo przegłosowaliście. I te zmiany to jest zwiększenie planu dochodów ogółem o dwieście pięćdziesiąt jeden tysięcy siedemset pięćdziesiąt cztery złote osiemdziesiąt groszy. I jest to zwiększenie dochodów bieżących. Z tytułu dotacji to kwota dwieście czterdzieści trzy tysiące dwieście dwadzieścia trzy złote osiemdziesiąt groszy i pozostałe dochody osiem tysięcy pięćset trzydzieści jeden złotych. Również w zakresie wydatków tutaj wydatki zostały zwiększone o czterysta siedemdziesiąt siedem tysięcy siedemset sześćdziesiąt dziewięć złotych osiemdziesiąt groszy, z tego wydatki bieżące o dwieście pięćdziesiąt jeden tysięcy siedemset pięćdziesiąt cztery złote osiemdziesiąt groszy i wydatki majątkowe o dwieście dwadzieścia sześć tysięcy piętnaście złotych. Również jeśli chodzi o, o załącznik numer dwa, czyli o przedsięwzięcia, ponieważ remont drogi jest przedsięwzięciem wieloletnim, było rozpoczęte w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Tutaj jest zwiększenie limitu zobowiązań na to zadanie, czyli o dwieście osiem tysięcy siedemset piętnaście złotych. Jeżeli są jakieś, mówię, są to zmiany te, które były dokonane w budżecie.
Jeśli nie ma do tego pytań, przeczytam treść uchwały. Uchwała nr trzydzieści łamane na dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Gminy Budziszewice z dnia dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Budziszewice. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt szósty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym Rada Gminy Budziszewice uchwala co następuje. W uchwale nr dwadzieścia siedem łamane na sto pięćdziesiąt cztery łamane na dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Gminy Budziszewice z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej gminy Budziszewice wprowadza się następujące zmiany. Podpunkt pierwszy. Załącznik numer jeden. Wieloletnia prognoza finansowa gminy Budziszewice otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem numer jeden do niniejszej uchwały. Podpunkt drugi. Załącznik numer dwa. Wykaz przedsięwzięć do W P F na lata dwa tysiące dwudziestego drugi do dwa tysiące dwudziestego piątego otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem numer dwa do niniejszej uchwały. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf, yy, paragraf drugi. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem tej treści uchwały, proszę o podniesienie ręki do góry. Dziękuję. Kto się wstrzymał? Kto jest przeciwny? Dziękuję bardzo. Przechodzimy do kolejnego punktu, czyli punktu trzeciego, który brzmi wyrażenie woli kontynuowania członkostwa gminy Budziszewice w Stowarzyszeniu Lokalna Grupa Działania Buduj Razem.
To może też w kilku słowach powiem, że Stowarzyszenie Buduj Razem zwróciło się do nas z prośbą o podjęcie takiej uchwały. Zależało im nawet, żeby tą uchwałę podjąć już do końca kwietnia, no ale ten wniosek ze stowarzyszenia wpłynął chyba w tym dniu, kiedy mieliśmy sesję tą w marcu ostatnią, dwudziestego ósmego marca i, i nie było jakby możliwości nawet, żeby wcześniej to podjąć. My w tej chwili, jak Państwo wiecie, też poczyniliśmy pewne kroki w kierunku tego lokalnej grupy działania Ziemia Tomaszowska, ale tak naprawdę jak będzie wyglądał kształt lokalnych grup działania w tej nowej perspektywie finansowej dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego jeszcze nie wiemy. W związku z czym no, tak może trochę okrakiem, ale nie, nie, nie tak, nie, nie, powiedzmy, nie wycofujemy się jeszcze na ten moment z lokalnej grupy działania Buduj Razem, bo nie wiadomo, czy przypadkiem, powiedzmy, no, ta strategia nie uzyska uznania i nie, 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 nie będzie możliwości uzyskiwania tam dofinansowania, w związku z czym no, po co sobie zamykać drogę. I robimy też ruchy tu w kierunku tej lokalnej grupy działania Ziemia Tomaszowska, bo jest prawdopodobnie taki, taka tendencja, że lokalne grupy działania będą obejmowały obszary danego powiatu. Jak będzie do końca nie wiemy. Na ten moment nie zamykamy sobie drogi w Buduj Razem. Zobaczymy, co przyniesie życie.
Przeczytam treść uchwały. Uchwała Rady Gminy Budziszewice z dnia dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie wyrażenia woli kontynuowania członkostwa gminy Budziszewice w Stowarzyszeniu Lokalna Grupa Działania Buduj Razem. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt piętnasty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku uchwala się, co następuje.
Może
No to może to przeczytam pierwszy zdanie. Paragraf pierwszy. Gmina Budziszewice wyraża wolę kontynuowania członkostwa w Stowarzyszeniu Lokalna Grupa Działania Buduj Razem z siedzibą w Ujeździe w okresie programowania od roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego do roku dwa tysiące dwudziestego siódmego, działającego zgodnie z wymogami określonymi dla lokalnych grup działania w rozporządzeniu Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej numer dwa tysiące dwadzieścia jeden łamane na dziesięć sześćdziesiąt z dnia dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem treści uchwały, proszę o podniesienie ręki do góry.
Kto się wstrzymał? Nie widzę. Kto jest przeciwny? Dziękuję. Przechodzimy do punktu czwartego, czyli sprawozdanie z realizacji rocznego programu współpracy gminy Budziszewice z organizacjami pozarządowymi oraz podmiotami wymienionymi w artykule trzecim ustęp trzecim ustawy z dnia dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące trzeciego roku o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
To jest to, co dostaliście Państwo na piśmie. Nie mamy nawet obowiązku tutaj tego przyjmować. Rada Gminy po prostu ma być z tym zapoznana i jeżeli byłyby jakieś uwagi, to jeżeli nawet nie w tej chwili, bo rozumiem, że, że Państwo się nie zdążyliście z tym zapoznać, to w następnej sesji.
Jeśli nie ma nowego punktu, przechodzimy do punktu piątego, czyli zapytania i wolne wnioski. Czy jakieś pytania? Bardzo proszę.
Ja mam kilka. W sprawie tej drogi tam na Bartoszówkę koło państwa Kostrzewskich. Czy tam bierzemy pod uwagę, żeby tam sypać trochę tłuczkiem, czy coś, chociażby w tej, w ty, póki są te budynki, tak, w tej części, bo tam się buduje Paweł, tak, znaczy Piotrek Kostrzewski, no i tam teraz jak jest sucho, to nie ma problemu z dojazdem, natomiast jak jest mokro, to tam stoi woda i jest ogromne błoto i trzeba by tam trochę coś z tą drogą zrobić.
Znaczy planujemy tą drogę utwardzić, a o szczegółach to już może bym powiedział później, bo no, to już takie kwestie jakby techniczne. Dobrze?
Dobrze, czyli temat jest in progress, tak?
Tak.
Rozumiem.
Czy jeszcze jakieś pytania do wójta?
Przypomnę się, myślę, że macie tutaj w tej drodze, tak? I tak w stronę tam mm, Nowego Miezna, nie? Tam budki są też tam takie dość spore dziury.
Dziura jest wszędzie tam
No teraz po tej zimie.
Tak.
Narzekają ludzie na tą nową drogę, co, co wylali.
Szczególnie ta, co
Co? To, to narzekają ludzie na tych budkach na tą nową drogę, co nam wylali i tak już się psuje. Tam lecze zaczynają rosnąć.
Nie, to dalej.
Nie, to dalej.
Dalej.
Dalej, nie, nie tu. Tam dalej już za zakrętem. A za
Tutaj to niemożliwe.
Tu nie, dalej.
No. Nie, tylko ta wprost była robiona, a ta w lewo tego to ten wyjeździe to.
Tam koło twojego dziadka, wiesz.
No, no wiem.
Za stodołą dziadka.
Na tej to niemożliwe.
Jeśli nie ma pytań, przejdziemy do punktu szóstego, czyli sprawy różne. Tutaj nie wiem, czy jeszcze jakieś pytania do tych kwestii wszystkich.
A to tam chciałem zapytać jak z tym światłem, bo to niby są te czujniki zmierzchu, a poli się od pół do ósmej.
Bo nie wszędzie jeszcze są, jest jedna trzecia tej
To niech przyjedzie i przełączy trochę, a tak
Słusznie, słusznie.
Oszczędność.
Cały czas jeszcze gorszy jest, jak był przy.
Nie, nie, no to nie można.
U nas się poprawił. Zmiana.
Nie, no u nas też się poprawiło.
Może po prostu wziąć te czujniki wymienić, bo to rzeczywiście realnie koszty.
Od pół do ósmej.
Mówię, czujniki z zmierzchu. Świeci się te światło i słońce świeci, no to chyba czyli czujnik zmierzchu.
No to musiał ktoś
Na słońce.
Myślę, że trzeba zwrócić uwagę.
Może ja mogę później się zapoznali z tym panem, bo nie, nie znamy.
Dobra, bo
Właśnie, są panu zaprosić.
Nawet
No dobrze.
Lepiej nie znać.
No dobrze, jeśli nie ma więcej pytań, dziękuję wszystkim Państwu za przybycie. Niniejszym kończę trzydziestą sesję nadzwyczajną. Bardzo dziękuję za przybycie.
Myślałem, że trzydziestą, masz czterdzieści.
Jeszcze trochę.
Ale całkiem
<laughs>